Dobra, chodźcie, to przejdziemy.
Ten portal. Dobra.
Uwaga. Co ty tam robisz?
Kładeczka.
Żółty. Dawid. Wow, kolce.
Kładeczka jest.
Eee! Kilnąłeś mnie.
I kill you. Tak.
Dobra, Dawid, idź w prawo, ej. W prawo.
Słucham?
No idź po tej kładce.
Czekaj chwilę.
No idź po kładce. On już zrobił kładkę ten. To nie musi.
Masz.
No jego spadła.
O, działa.
Tu jest jakiś przycisk.
Wow.
No właśnie.
No do tego.
Ej, jak tu wejść na to? O.
Jak z tym grzybem jest, no. Panie, ten grzyb już mnie... Kurde.
Aha, zrobiłem sobie kładeczkę. Kładeczka. No, kładeczkę. Opaj.
O, teleport.
O, jak my dalej zajdziemy, to cię teleportuję. Mam dwóch na klatę, o już jednego.
Strzał w dupę.
Trochę mi tam gobliny przeskakują.
O, teraz ten chujowy poziom, co trzeba zablokować.
A nie tym.
Klepaliśmy gnoja.
Cześć. Dobra, spróbuj teraz.
Czemu to? Nie to.
To jest ciężkie, ej!
Oddawaj to.
Daj to!
Jest!
Trzeba ogień tu zostawić.
No szybko, bo ja trzymam. Daj w dwóch miejscach. Tutaj i tam.
No puść.
No, nawet się niezbyt ruszyło.
To się ruszyło, dobra, szybko, szybko. O, no.
O Jezu. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale...
Ale ja odkryłem. Co ty mi tu budujesz?
Ej, no! Tamten poziom ci jest niepotrzebny.
Jak mi jest niepotrzebny?
Patrz. No tak, patrz. Niech cię Dawid podniesie, ja to trzymam.
Dzięki.
O. Dawid, przenieś go.
Dobra, ej, wskakujcie na beczułkę i
Trzymaj, Szymon.
No, o, dobra, trzymam.
<clears throat> trzymaj tego pod mosta.
Albo nie trzymam.
No, weź mnie, daj Dawid, niżej. No, już podnoś.
Ups.
Ej!
Ła!
O kur... Zapomniałem.
To tam położę. O. Chodź, zostawię drzwi za nami. Chodź, Dawid.
Gdybyście zginęli, to ja jestem koło tego, podleczenia. Dawaj te kamienne.
Ja ci będę podawał.
Podawaj, bo tu trzeba zostawić. No co jest? No. Puść. Puśćcie.
Ale współpraca.
To jest totalny koop.
Jeszcze trzeci.
Nie, nie, tu trzeba ten, tak.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Trzeba się wycwanić.
Wskakujcie na drugi. Dobra, przenoszę, przenoszę, uwaga, uwaga. Już nie popsuć.
Jakbyśmy postawili te nasze, to co by się stało?
Wskakujcie.
Paliłyby się. Hop. O, tamto. O, dobra, dobrze Dawid rzuciłeś. Tylko teraz gdzie to jest? O, tu jest. Ej, ty, gdzie to tamto?
No wskakuj.
Dawaj.
A, tu jest jedna ta. Szymon.
Dobra, jestem. Co?
A te kamień tam zostawić, czy się przyda?
Zostaw.
O, dobra, zebrałem. O, tam jeszcze jest jedna. Szymon. Znaczy ten, weź ktoś na tą kładkę.
Dobra, dawaj, do góry. Gdzie ty to widzisz? A tu widzisz. Jeszcze niżej, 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 niżej.
Jeszcze co?
W prawo. W prawo grzej. Jest prawo. I w lewo.
A tu, bo to... Wow, sorry.
Tam może coś jeszcze jest.
Nie ma już raczej.
No dobra, już.
Skąd wiesz?
Z tym nie ma?
Ja już polazłem. O, jest żaba.
Kurwa, ta żaba jest wkurwiająca.
O Jezu, z tą żabą.
Co, mamy ją zabić?
Nie.
Nie, nie, zobacz. Wow, nie dałem rady. Aj. Trzeba na tej kładce, tutaj.
To ja wam dam.
Co, mamy się z nią siłować?
Patrzcie na tą żabę.
Dawaj jabłko. I trzeba szybko wskoczyć na ten język jej.
Czyż jabłko? Zobacz, zobacz. Aj!
Skokuj na to jabłko. Tu, dawaj, tak jak ja.
No dzięki.
Jeszcze raz.
Dawaj, to wskakuj, ja przytrzymam jabłuszko.
Masz jabłuszko. Jabłuszko, jabłuszko. Skacz.
My sandals got all slimy.
Jabłuszko, jabłuszko.
Ja gdzieś popłynąłem, więc jak zginę, to nie... O, ty, znalazłem jeszcze jedno. Oj, dwa.
Jabłuszko pełne snów.
A co z tobą, Szymon?
Ja, ale ukryty poziom jakiś.
Idę, idę.
O,
Whatever happened to that magic
Okej.
znalazłem skrzynkę.
talisman that allowed breathe?
<clears throat> Wchodzimy pod wodę?
Co tu jest?
Czekajcie chwilę.
Znalazłem skrzynkę.
A, nic tu nie ma.
Ej, jak się pływa? S-A-S-N.
Normalnie, ale tam nic nie ma.
No normalnie łazi. Dobra, ja muszę się wrócić. Bo ja poszedłem do ukrytego poziomu.
No ale...
Nie, tu, nie, nie.
Ukryty poziom.
No tutaj pod tą i pod tym mostkiem. Wow.
No co, idziemy pod wodę?
Nie, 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 do góry. Musisz skoczyć na górę.
To czekajcie chwilę.
Wow, wow, wow.
Wow, zapomniałem.
No i co jest? Aha, bo tam są te. O, widzisz?
O, dzięki.
O, dawaj mi tutaj, dawaj, dawaj, dawaj do klaty, dawaj do klaty, kurwa, na gołe klaty, kurwa, na gołe.
Nie ci tarcza.
Mocni są. Na łatwiejszym to był...
Masz, masz go. To z góry ci ściągnę.
Nie tak, tak mam.
Ja.
Dawaj go, kurwa! No daj go na dół.
Nie. Uratuję go! Co za debil.
Dobra.
Czekaj, ja chcę jedno ciało sobie.
Wow, wow, wow!
Get ready to rumble! <laughs> Patrzcie, jak fajnie to ciało spadło. W którym ja jestem, bo ja nie widzę. O tu, tym.
O, to jest nieciekawy poziom.
Czekaj, bo trzeba zrzucić te kamienie.
Opsa. Nie trzeba.
Trzeba, musisz przytrzymać spację, Dawid. Przytrzymaj spację, wiesz? I czemu to nie spada?
Po co ci to zrzucać?
No, żeby zablokować te.
Ja przeszedłem bez tego. No.
Tak? O. Dobra. Ja jeszcze zablokuję na wszelki.
Aha, tu było...
Ale
O, Dawid. Przejdź dołem, normalnie.
Tworzę bąbelki, bo podgrzewam wodę. Cwane.
Wow, ledwo żyję. Tam coś u góry jest? O, życie tam było, ej.
Żebyś się nie czuł lepszy. Ale to zejdź.
Życie tam jest.
Albo... Bo ja zejdę.
Tam jest życie, zbierz je.
Dobra.
Jest tam coś dalej?
Nie, chyba jest koniec poziomu, no.
Oj, to sorry.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz gdzie było? Tam u góry nic nie ma chyba, nie? A, dobra, już wiem. Ale dobra, dawajemy. Dawaj, dawaj. Dawaju. Na bąbelki.
To po kolei.
No, ja jestem pierwszy, czekajcie. Szybciej se przestawię to.
dzięki.
Nie rozstrzeliwuj tych.
Ej, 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 ej.
Dobra, zabiłem tych goblinów już.
Ło, nie mogę sobie przesunąć bąbelka.
Aha, tutaj trzeba.
No i spadłem. Nie przesunął bąbela.
Tak nie poleci. Ja cię przesunę, dawaj.
Dawaj, wsuwaj. Powoli. Tylko ja tobie teraz chyba nie pomogę.
Dobra, palę chyba. Prawdopodobnie...
Jak gdzie ty się teleportniesz? Wacek, gdzie ty polazłeś?
Dalej, tu.
Tu. Czemu belki mi się nie...
No w prawo, no.
O.
We've spent a whole day in this and it shows on my hemline.
Czemu to się nie otwiera? Co tu trzeba było? Otwarło.
Co tu trzeba? A wiem! Ej!
Dobra, już trzeba to spalić. Puść to!
Ale to trzeba obrócić.
Puść, puść! A i D się obraca.
No, wiem, ale ty to trzymałeś.
To się nie pali.
Coś nie pali.
<laughs> Co tu trzeba zrobić? Aha! Co ja w ogóle robię? Dźwigienka przecież.
Po co to robiłeś?
O i koniec.
Hello?
Hello?
Ej, czemu my się utopiliśmy?
Broke.
Nie, siedzicie.
Nonsense. Flowers don't talk.
Jesteście, jak się jest to ten gadanie, to jest wszyscy są w jednym.
Pojedynczo.
Of course.
Taka jest prawda, że dwóch utopiło, jeden został.
On the other side of this swamp,
Aj i chuj.
A to jest stary gra o jakimś ćpunie, co ma taki sens.
Tańcz, tańcz, tańcz. Niedzielne disco.